Oczywiście kandydat jest tak jednoznaczny, że, e, że nie mówiłem, nie, nie padało to nazwisko. Jest to pani burmistrz Jolanta Piotrowska. Pani burmistrz sprawuje tą funkcję już osiem lat. Na stronie tej otwierającej internet, naszej stronie internetowej jest parę słów o działalności pani burmistrz Jolanty Piotrowskiej. Jesteśmy absolutnie przekonani, że jest to najlepszy kandydat dla, dla naszego miasta. Gorąco, gorąco zachęcamy, przekonujemy wszystkich, aby głosować na Jolantę Piotrowską jako na kandydata na burmistrza miasta. W Giżycku nie ma lepszego kandydata. To jest gwarancja spokoju i sukcesu naszego miasta. I jeszcze chcę zwrócić uwagę na rzecz, którą, od której powinienem zacząć, ale pominąłem. Jest to nasze hasło wyborcze, które będziecie Państwo znajdowali na ulotkach, na banerach, jak we wszystkich miejscach, gdzie będziemy się zwracać do mieszkańców Giżycka. Hasło to jest na nagłówku naszego programu. Konrad, poproszę, otwórz nasz program. Giżycko, razem budujemy przyszłość. Giżycko jako ten podmiot, do którego się odnosimy. Giżycko i jego mieszkańcy, to jest to dla nas absolutnie najważniejsze, nie turyści, jeszcze raz podkreślam. Najważniejsi są mieszkańcy naszego miasta. Turyści są tylko i wyłącznie środkiem do budowania naszej pomyślności. Razem, razem nazwa komitetu, ale razem my mieszkańcy, my gwaranci spokoju, porozumienia, no i przyszłość, do której się odnosimy w całym programie. Dziękuję. Proszę, proszę, czas na, na zadawanie pytań, dyskusję.
Program dotyczył Giżycka, a co z powiatem?
Ja chciałem jeszcze dodać, przepraszam, panie burmistrzu, się w imieniu mieszkańców, to jest prawie dwadzieścia pięć procent, może dwadzieścia procent mieszkańców tak zwanej Wyspy Giżyckiej, e, wypowiedziała w sprawie budowy mostu. Ale to nie tylko most jest, bo też dyskutowaliśmy o tym podczas posiedzeń, ale to jest cały plan wreszcie do realizacji zagospodarowania Wyspy Giżyckiej, który jest na chwilę obecną leży nieuchwalony, trzeba w końcu go skończyć i zrobić i to też chcemy zrobić. Chcemy pomóc tej młodzieży, która jest na tej Wyspie Giżyckiej, dzieciom, gdzie no, orlika nie mamy. Orliki są budowane praktycznie rzecz biorąc na północy miasta, na tych osiedlach dużych, które są. No u nas nie ma, no też, też rozmawialiśmy na ten temat, żeby ten, ten temat, jeżeli będzie możliwy do realizacji, zrealizować.
I pozostałe sprawy, te, które dotyczą mieszkańców, no tej jednej piątej niestety części Giżycka, która była przez osiem lat zaniedbywana, a były realizowane sprawy w innych osiedlach, w innych częściach miasta. I to też przypuszczam, że podczas tej kadencji nowej Rady Miasta, nowego burmistrza, jeżeli będzie to pani Piotrowska, bardzo dobrze, jeżeli będzie inny, zobaczymy, będzie realizowane. Dziękuję.
Dziękujemy.
No ja miałem pytanie o powiat. A co Razem ma do zaoferowania powiatowi?
Jeśli chodzi o powiat, będzie osobna prezentacja i osobne spotkanie. Dzisiaj zaprosiliśmy grupę programową dotyczącą, pracującą nad programem miejskim. Grupa programowa programu oświatowego zaprezentuje się osobno.
Czemu oświatowego tylko?
Przepraszam, powiatowego, powiatowego.
Powiatowego.
Powiatowego. A może jest już kandydat Razem na starostę?
A to nie ma kandydata na starostę.
Jak wygra Razem, to będzie musiało wybrać starostę.
No tak, ale to musi być koalicja jakaś taka.
Tak.
To jest...
Wcale nie koalicja, może sto procent Razem.
A, no, teoretycznie.
Niewątpliwie jak uda nam się wygrać, to przedstawimy naszego kandydata na starostę.
A ja... Dwa zdania?
Tak, proszę bardzo, panie dyrektorze.
Ja w ogóle dziękuję serdecznie Pani Burmistrz za zaproszenie mnie tutaj na, na to y, dzisiejsze spotkanie. Y, Cieszę się, się bardzo, że jestem tutaj razem y, z Wami. Ja też zawsze startowałem z komitetu takiego lokalnego, miejsk-, miejskiego. Oczywiście, no, rzeczywiście to jest chyba najważniejsza, naj, najlepsza forma jak gdyby pokazania, co chcemy zrobić dla, dla danego miejsca, czy miasta, czy też powiatu. No, gratuluję tutaj, że już ten komitet jest zarejestrowany. To, to, to już jest, ja niedawno zostały ogłoszone wybory, natomiast tutaj już słyszę z ust pani burmistrz, że komitet jest zarejestrowany oficjalnie i rusza z kampanią wyborczą. Ja tutaj już od trzech lat jestem, przyjeżdżam. No, Giżycko naprawdę się bardzo dynamicznie rozwija. To, to trzeba pochwalić. Ja to mówię nie tylko pani burmistrz, zastępcy, ale tutaj i radnym miejskim i tu państwu, że to jest, tworzycie to największy, największy komitet w Giżycku, ponad stuosobowy. Jeżeli ta ekipa wygra, to jestem przekonany w stu procentach i, i pani burmistrz, że ten program zostanie zrealizowany w stu procentach. Bo tyle środków, co, co w tej kadencji Giżycko po-, po-, pozyskało, to ja nie mogę porównać żadnej, żadnego powiatu, żadnej gminy do tych środków, które, które zostały y, pozyskane.
Te środki z waszego budżetu pomnożone były, ja nie wiem, ze, ze dwa, trzy może razy. Pracujemy również nad tym, żeby tutaj ściągać jakichś ludzi znaczących. No mam nadzieję, że może tutaj pracujemy również nad taką inicjatywą, taką, taką, taką z ostatniej chwili, na dwunastego października będzie finał wojewódzki takiego turnieju prezesa Rady Ministrów Donalda Tuska Orlik dwa tysiące dwanaście. Lokalizacja była znaczy ukierunkowana na Olsztyn, ale tu wspólnymi siłami przekierowaliśmy na Giżycko, słucham? Na Giżycko i mam nadzieję, że przy, przy okazji otwarcia tego lodowiska, pokazaniu, tak?
Trochę później lodowisko. Trochę później.
Tak, tak, nie, nie, ja to mówię, że pokazania i tych, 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 jak my to określamy, no, wypasionych orlików, ja takich orlików to tutaj w Giżycku, znaczy w ogóle w województwie nie widziałem, to, to, to na, naprawdę trzeba powiedzieć, że tutaj z bieżniami lekkoatletycznymi, z boiskami do, do siatkówki, do piłki nożnej, z zapleczem takim, to to naprawdę no, tylko pogratulować innym samorządom.
Mhm.
I myślę, że uda nam się to, to żeby ta inauguracja, znaczy to, to podsumowanie wojewódzkie było tutaj w Giżycku, a myślę, że, że może się postaramy, żeby również i odwiedziało, odwiedziło Giżycko, odwiedził Giżycko również pan premier. Jak pan minister y, zobaczył te, te obiekty sportowe, to rzeczywiście był pod, bardzo zachwycony i powiedział, że, że wszystko zrobi, żeby jednak to, ten finał odbył się tutaj w Giżycku. I muszę powiedzieć, to te obiekty są budowane właśnie pod tą młodzież. No, no, szkoła numer siedem bodajże, tak? Jest najlepszą szkołą pod względem sportowym w województwie. No to to też się wielkie, wielkie pokłony tutaj dla organu prowadzącego, dla dyrektora i dla nauczycieli, którzy, którzy tą młodzież przygotowują do tych zawodów. Także no, ten wzrok Warmii, znaczy Warmii i Mazur przekierowujemy troszeczkę na wschodnią część naszego województwa. Także gratuluję i życzę, że, żeby ta ekipa wygrała, realizowała ten program i tak dalej. W dalszym ciągu dynamicznie się to Giżycko, przepiękne Giżycko yy, rozwijało. A jeszcze muszę powiedzieć, bo ten siedem cudów świata to zaczęło się tutaj od, od Giżycka do Węgorzewa. I zarząd województwa to jak gdyby podchwycił i rzeczywiście robimy z tego jakąś tam piękną perełeczkę i że to Giżycko zaistnieje. Nie tylko Giżycko, ale również te miasteczka nasze na Mazurach. Przepraszam za głos, ale trochę tak każdy, znaczy przeziębiony jestem, chrypiący, ale to takie taka pora. Dziękuję i życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Jak gdybym był tutaj, też bym głosował na, na kandydatów z Komitetu Razem i na panią burmistrz. Dziękuję.
Można?
Proszę.
Tutaj pan Czacharowski bardzo szeroko przedstawiał przy programie odnośnie seniorów, co Państwa Komitet będzie mógł zrobić dla seniorów. A jestem ciekawy, co Państwa Komitet zaproponuje dla młodych ludzi, bo widzę, na sali jest kilka osób, które mają mniej niż czterdzieści lat. Także mnie interesuje, co Państwa Komitet zaproponuje dla tych młodych.
Pani burmistrz, mogę? Mówiłem o seniorach dużo, ale myślę, że dużo więcej mówiłem o infrastrukturze miejskiej i o szansach miasta, a już najwięcej to chyba mówiłem.